Cześć, Roken. Miałem małą przywieszkę, ale zobaczymy na nagraniu, czy przycięło, czy nie. Jakby przycięło, to sorry. Mm, aha, syfu się pozbyliśmy. Dobra, możemy lecieć dalej. Powinniśmy w pół godzinki bez problemów się przebić, przynajmniej do kopalni, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, jak to się ułoży. Ja jeszcze odkryję to, co mi zostało tutaj na mapie. Są tu małe niedociągnięcia. Widzicie, damage, tak jak wspominałem, ten build e, do levelowania przed tym, kiedy zaczniemy na siedemdziesiątym piątym poziomie zmieniać skille, jest relatywnie mocny, więc e, dużych problemów przynajmniej na weteranie nie powinniśmy mieć, a elite to jest zupełnie inna historia. Um, natomiast e, w zasadzie tak sobie też uświadomiłem, że nie powiedziałem, dlaczego zawsze, dlaczego zawsze zaczynam w weteranie, ponieważ, znaczy jedno, że wspomniałem, tak, że jest lepszy exp, pomimo trochę trudniejszego startu, ale też e, bardzo dużą zaletą weterana jest to, że przeskok pomiędzy weteranem a elite, czyli tym dru- drugim poziomem trudności, jest znacznie płynniejszy, to znaczy kiedy zaczniemy grać na normalu i wejdziemy na elite po ukończeniu normala, okazuje się, że damage robi się przerażający, przytłaczający. Natomiast ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do weterana, ten damage, że tak powiem, pomiędzy elite jest znacznie, ta różnica jest znacznie, że tak powiem, mniejsza i mniej odczuwalna. Poza tym też mamy pewien rodzaj benchmarku, jeżeli chodzi o wytrzymałość naszej postaci, ponieważ na weteranie się jakoś tam przysposabiamy, przysposabiamy do, do, do tej walki z mobami i wcześniej zaczynamy myśleć o rezistach i odpornościach, i w ogóle budowaniu postaci, która tak nie pada. E, natomiast normal jest na tyle łatwy, że strasznie łatwo jest uśpić naszą czujność. Znaczy w zasadzie usypia naszą czujność i mm, skupiamy się głównie na budowaniu D P S-u i potem w momencie, kiedy się okazuje, że mamy iść na elite, to oka-, to nie, nie jesteśmy w stanie nic tam za bardzo zdziałać, tak? Bo po prostu nasza postać zbyt szybko pada. A, i to, e, owocuje tym, że musimy się cofnąć na wcześniejszy poziom trudności, albo właśnie włączyć weterana i, i dofarmić trochę, e, lokacji, mówiąc wprost. Tu jest, będzie chyba brama, do której musimy zdobyć dynamit, tak. Dynamit będzie w kopalni, natomiast, e, w dzisiejszym odcinku wyczyścimy sobie wszystko dookoła kopalni, ponieważ to nam powinno mniej więcej zająć czas przeznaczony na ten odcinek. To więc tak jak mówię, weteran, e, daje lepsze, że tak powiem, rozpoznanie odnośnie tego, jakiego damage'u możemy się spodziewać, e, na, na kolejnym poziomie trudności, ponieważ jest on wyższy od normala i też sprawia, że du-, dużo bardziej zbalansowaną mamy postać od początku, ponieważ dużo wcześniej zaczynamy myśleć o odpornościach. Także weteran jest pod tym względem także dobry. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, exp. No wiadomo, że w tej grze chodzi o to, żeby bić levele.
E, więc poziom trudności wyższy, być może wyzwanie jest trochę wyższe faktycznie, ale w zamian za to uzyskujemy też dużo więcej doświadczenia, więc szybciej levelujemy. Chociaż trzeba robić rzeczy, które na przykład na normalu się nie robi, tak? Czyli na przykład te boss runy, gdzie trzeba troszeczkę dogrindować i wzmocnić postać. Tego normalnie na normalu nie robimy, na normalu się po prostu leci na pałę. Lokację za lokacją i przechodzimy akt za aktem, w zasadzie dużo się nad tym nie zastanawiamy. Zresztą tak jak mówię, no potem jest szok, bo wchodzimy na elite prosto z normala i robi się niewesoło. Się nagle okazuje, że damage jest po prostu absolutnie ponad wszelkie, że tak powiem, ponad zupełnie siły naszej postaci i trzeba kombinować. Jak widzicie, tutaj wcale damage, tutaj właśnie damage elite jest całkiem spory czasami, jeżeli się trafi wredna elita. I mamy od razu, że tak powiem, e, zawsze o tym pamiętamy, tak, żeby się pilnować. I też przy okazji dobierania gearu, kiedy nam coś wydropi, mamy też pod roz-, nie bierzemy pod uwagę tylko D P S-u, ale też właśnie myślimy o, o innych współczynnikach, czyli na przykład właśnie o odpornościach naszej postaci. Po to to jest. Dlatego weteran jest, ja uważam, że weteran powinien być w ogóle normalem i byłoby wszystkim dużo łatwiej robić to przejście pomiędzy pierwszym a drugim poziomem trudności. No a Elite już, że tak powiem, daje taką szkołę życia, że e, w zasadzie przesiadka na Ultimate już jest bardzo płynna, ponieważ wiem, czego się spodziewać. Poza tym no, też należy pamiętać, że każdy poziom trudności, normal zresztą, mm, normal nie ma żadnych kar, weteran ma minimalne z tego co pamiętam, ale też kary do resistów. Oraz moby zadają trochę większy damage i moby też mają trochę wyższe resisty, więc, że tak powiem, wszystkiego się uczymy, uczymy się czegoś. W zasadzie niektórzy mówią, że e, weteran jest jedną drugą e, elit, mówiąc wprost, tak? Czyli że jest połową tego, co normalnie mielibyśmy na elicie i wydaje mi się, że jest to dosyć dobre. To jest znajdźka fajna. Wydaje mi się, że jest to dosyć dobre e, porównanie. O, normalnie są dwie skrzynki. Albo być może mam po prostu pecha tym razem. No i zabawa polega na wyrzynaniu. Chyba zdążymy jeszcze tą jaskie-, tą kopalnię zrobić, coś się tak wydaje, bo widzę, że zatoczyłem pełen krąg. Nie będę oddawał questu. Wejdziemy od strony właśnie os. Ja zawsze wchodzę od tej strony do kopalni, ponieważ to są osy. One są relatywnie najłatwiejszymi przeciwnikami o, do pokonania. Jak widzicie, tu już jest kładka i wracamy do obozu. Zrobiliśmy pełne, że tak, zatoczyliśmy pełne koło po mapie. Tu wzięliśmy quest, dostaliśmy amulet, który możemy oddać lub nie, to jeszcze o tym za chwilę. A tutaj mamy przejście, do które potrzebujemy właśnie dynamit. Cała reszta mapy jest odkryta. Dobra, więc możemy śmigać do kopalni. <clears throat> Kopalnia nie jest specjalnie ciężka. Natomiast należy się na pewno też pilnować, bo jest tutaj spora mieszanka mobów. Tak jak wspomniałem, są osy i od ich strony wchodzimy. W zasadzie przed każdym wejściem e, stoi rodzaj mobów, z którymi będziemy walczyli zaraz po wejściu. Natomiast cała kopalnia jest na tyle obszerna i tu się na tyle dużo dzieje, że e, tak czy siak musimy wszystko jakby rozwalić. E, osy warto w ogóle tłuc, ponieważ z tych ich rojów tutaj, takich uli, tak, czy gniazd, może wydropić e, item, który się nazywa, o właśnie to, Royal Jelly, do którego dostajemy potem, lada moment w zasadzie będzie quest, musimy ich oddać bodajże trzy i dostajemy kilka flasków leczących, plus receptę właśnie na wytwarzanie tych flasków. Dlatego warto też tutaj się zapuścić z tego względu, że sobie od razu te trzy czy tam cztery Royal Jelly uzbierać a od razu do tego questu. Więc, że tak powiem, same korzyści i tak musimy tu wejść, więc siłą rzeczy. Natomiast można przeskipować tą kopalnię i pobiec teraz do celu, idąc innym wejściem. Ja lubię wyczyścić ją całą w miarę dokładnie. Zwłaszcza, że osy też dropią inne fajne e, materiały, więc najbardziej się opłaca. Widzicie, jakiś goldzik nawet dropnął. To się powinni zacząć pojawiać chyba bandyci właśnie, tak. Czy kultyści w zasadzie, bo jest mieszanka bandytów i kultystów. Oni są chyba najbardziej wdzięcznymi przeciwnikami, ich się relatywnie łatwo zabija, ale jak sami zaraz zobaczycie, dynamitu broni też relatywnie wredny boss. Znaczy są tylko mini bossowie, ale mm, do najlżejszych on nie, nie należy. Więc scrap, iron, czyli żelazo. Ktoś mi kiedyś mówi, że powinno się wymawiać iron, że R w iron jest nieme, ale nie wiem, nie jestem pewien, szczerze mówiąc. Faktycznie, fakt, że po angielsku faktycznie mówi się ironing, a nie ironing, czyli prasowanie. No to jest właśnie ten boss. On nie jest jakiś uber ciężki, zwłaszcza że mamy przewagę czterech leveli, prawie pięciu zaraz, którą sobie nadrobiliśmy właśnie na boss runach, więc jest dynamit. Pierwszy, który zdobyliśmy w grze. Tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, zdarza się, jeżeli ma się dobrego farta, że na e, pierwszym akcie jest kilka miejsc, w których może ten dynamit e, wydropić. Natomiast e, faktycznie zdarza się to relatywnie rzadko. Gra, gra chce, żebyśmy nawet na weteranie te dynamity dostawali z opóźnieniem, ponieważ, tak jak wspominałem, one są cenne, odblokowują dużo różnych lokacji w grze.
Jak widzicie, pamiętacie, na pierwszym akcie było przynajmniej kilka, które wam pokazywałem, gdzie należy użyć dynamitów, w niektórych nawet trzech. Wszystkie otwierają strefy do farmienia, które w zasadzie powinno się wyczyścić, przynajmniej większość z nich. Eee, w, powinno się wyczyścić po zabiciu ostatniego bossa w grze na, na weteranie, tak? Czy na danym, czy na danym poziomie trudności. E, I wtedy należy do nich wrócić, bo one zresztą się, z tego co pamiętam, przynajmniej chyba częściowo skalują do levelu. To znaczy mają swoje maksimum i te pierwsze mają tam maksimum bodajże relatywnie nisko, ale tak warto je wyczyścić. Chociażby dlatego, żeby wyzbierać dropy, które mogą się przydać dla, dla kolejnej waszej postaci, tak? Bo tam dropi dużo fajnego gearu ogólnie. Tu już jest wyjście. Tu powinna być jeszcze gdzieś skrytka, z tego co pamiętam. Chociaż może nie, może to nie tak. Nie, chyba będzie tu. No może i nie. Tu już byliśmy. Nie, jakby miała być skrytka, to by była tutaj. Ale wydaje, wydawało mi się, albo, a może być na tej drugiej prostej. Wydawało mi się, że ostatnio jak biegłem ten run, a być może ona jest na wyższym poziomie trudności po prostu. Bo to też od tego zależy. No nic, idziemy dalej, nie ma co tracić czasu. Czas nieubłagalnie ucieka. Eee, cofniemy się teraz do... To jest wyjście, przy którym zaczynaliśmy run. Gdzie tutaj od razu można... Dobrze z nim wyjść, bo od razu wychodzimy na dynamit. Natomiast ja się jeszcze wrócę do miasta. Już spod samej tej lokacji. Żeby sprzedać przedmioty i oddać jeszcze jeden quest przy okazji. Teraz możemy właśnie skłamać i to jest w zasadzie wybór należy do was, tak? Jeżeli chcecie dostać relatywnie ok amulet, to możecie powiedzieć, że wam go nie odda i wtedy dostaniecie przedmiot, albo jeżeli nie, to ch- chcecie dostać więcej reputacji u tej frakcji, to mówicie, że tak. Ja wolę reputację, bo ten amulet, z tego co pamiętam, specjalnie dupska nie urywał. Aha, i tu zrobiłem jeden błąd. O, to dobra, szybko się wrócimy. Trzeba użyć jeszcze dynamitu, żeby oddać drugi quest. O, czy się brykniemy tu? Na szczęście ten portal się tak nie zamyka od razu, więc... E, pyk, dynamit. Zniszcz barykadę. Cofnąć się, teraz możemy oba questy oddać. To jest mój błąd. Zapomniałem o tym, że to się tak robiło. O, dostajemy quest. A, i dostajemy właśnie drugi tab, czyli tutaj się go dostawało. Tak jak mówiłem, no pamiętałem, że relatywnie blisko, natomiast nie pamiętam dokładnie gdzie. Zresztą, czy wydropiło coś w ogóle wartego naszej uwagi? Mm, nie. Nie, nie, to na pewno nie. Mm. Tuchen by się jakiś przydał.
Nie. Pierścionek? Też nie. Kuszę to na pewno nie. No niestety. O, jeszcze amulet jakiś jest. Ether damage, health... Nie. Też nic specjalnego. Mm, jeszcze jeden amulet. Fire, bez, zajebisty fire res, ale bez przesady. Dobra, lecimy dalej. Chciałbym wbić w tym, w tym odcinku trzydzieści jeden. Zobaczymy, czy się uda. Mm, żeby wam pokazać skille, które będę dalej. Jak to będę wszystko robił. Tu jest szybka lokacja. Musimy się dostać do ruin Arkovii. No, jest krótka droga, po drodze jest jeszcze jedna kapliczka, o czym warto pamiętać. Um, natomiast ona wymaga, z tego co pamiętam, do odblokowania kryształu i zamrożonego serca. Na szczęście ja już je mam. E, jeżeli byście go nie mieli, to warto się... Przecież powinniście przy boss runach i jeżeli zrobiliście wszystko tak, jak mówiłem w suplementach i, ten, e, i tak jak e, i robiliście wcześniej też te pierwsze boss runy, to powinniście przynajmniej jedno zamrożone serce już mieć uzbierane. Nie na sto procent, ale na dziewięćdziesiąt pięć procent. Bardzo, bardzo musielibyście mieć dużego pecha w dropie, żeby wam się nie pojawiło. Zwłaszcza, że po drodze jest sporo mobów, z których e, przynajmniej we fragmentach, jeżeli nie całe dropi, więc nie powinno być z tym problemów. Ale ja morduję wszystko. Tu tutaj będzie chyba elita takich kamiennych. Powinno gdzieś tu wyleść. Chociaż tak jak mówię, no ostatnio mówię, że często mi się to zdarza w filmach, także mówię, o tutaj coś powinno wyleść być, a w rzeczywistości dzieje się na odwrót. Ta mapa sprawia mi sporo niespodzianek, ale to fajnie, tak? Bo przynajmniej jestem ciekaw, co będzie dalej. Jakie jeszcze zmiany się na tej mapie pojawią. Mm. Dobra, ciśniemy do góry, to powinno być zaraz przejście. Ale tak jak wspominałem, ja czyszczę całą mapę, bez wyjątków. Nie ma opierdzielania się. No, poza tym też, no, pomimo, jak widzicie, zobaczcie, jak zwolnił exp, tak? W momencie, kiedy się biegało laboratorium, jeżeli robiliście runy, to wiecie, że tam exp naprawdę zasuwał. I wbicie tych pięciu levelów, co wydaje się relatywnie sporo, czyli tam od dwudziestego piątego levelu, na którym kończymy, zabijamy pierwszy raz bossa na, na koniec pierwszego aktu. Mm, tak naprawdę, tak jak wspomniałem, no pięć runów plus raz kultyści, czyli w sumie sześć runów, co mi zajęło, nie wiem, około półtorej godziny, może trochę więcej. I w zasadzie mamy level trzydziesty.
Tutaj ten level się wbija znacznie wolniej. Aha, tu, no tak, tu jeszcze są osy. I tą jaskinię bardzo, ale to bardzo warto zrobić, bo mm, są tam dwie elity os i one dosyć dobrze dropią. Patrzę na czas, piętnaście minut nagrania. Mamy spokojny czas, żeby to zrobić i, i, i dobiec do Arkovii, do ruin Arkovii. Zresztą potem w tych ruinach Arkovii są, jest też super, jeden z najfajniejszych dungeonów w grze, przynajmniej na początkowym etapie, który strasznie lubię i bardzo ostro go farmię praktycznie. Um, tutaj przejścia będą losowo. Raz będziecie szli tam dołem, raz będziecie szli tędy górą. To jest też element losowości na tej mapie. Jak one się będą tam odblokowywać. Coś mi tu mignęło, o właśnie. Natomiast tak jak wspomniałem, te pierwsze ruiny tam, i tam jest zresztą dungeon na mm, Skeleton Key'e, dungeon, w którym nie można paść, żeby trzeba go ukończyć bez ginięcia lub wykrafcić więcej Skeleton Key. Jest to bardzo fajny dungeon i robi się go też w endgame'ie na, na kolejnych poziomach trudności. Na pewno go sobie na weteranie przynajmniej raz spróbujemy zrobić, chociaż zaznaczam, że on jest bardzo ciężki. No ale, że tak powiem, nagroda jest warta zachodu, więc... A Skeleton Key'e też o, oczywiście z początku wydają się trudne do wykrafcenia, natomiast w późniejszym etapie naprawdę nie przysparzają już tylu problemów. Ja tam na swoim, na swojej głównej, głównej postaci, którą gram najwięcej, mam ich całą masę naprawdę. O, i po prostu jak się gra, to dropią materiały i mamy ich zawsze dużo. I tak jak mówię, no do Arkovii się wtedy, do ruin pod Arkowią się wraca właśnie po to, żeby, żeby farmić tam. Te elity chyba będą dwie ściśnięte razem, co? Nie nastrajam zbyt optymistycznie, ale z drugiej strony, ta jedna jest tu, a druga jest tu. No. Ona ma poison, no, więc warto się tutaj dosyć umiejętnie flaskować. Widzicie, jest na trzydziestym czwartym levelu, ale pff, <laughs> nie sprawia dużego problemu. Royal Jelly wydropił, co jest fajne. Mam nadzieję, że są już trzy. Cztery są nawet, dobrze. Jeszcze podejrzewam, że tu rozwalimy parę takich plastrów, klastrów gniazda, więc powinno być ich jeszcze więcej. Ten flask, co pamiętam, chyba y, dawał jakąś tam pasywną regenerację zdrowia plus coś jeszcze. Nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że tych flasków się na początkowym etapie sporo używało, potem w zasadzie w grze już nie. Chociaż to też zależy, no, gdzie w endgame'ie na jaki dungeon traficie, tak? Jeżeli są pewne dungeony, w których ten flask jest naprawdę mocny i można go nawet na endgame'ie używać. I że założenie jest takie, że jak już doszliśmy do tego, podfarmiamy się już na tym osiemdziesiątym piątym levelu bardziej tylko w gear, to ta postać już jest na tyle wypasiona, że raczej nie ginie, o ile nie robimy jakichś kompletnych głupot. Widzicie, mam też już ponad sto flasków leczących. Bleed wchodzi nieziemsko. I tu jest właśnie ta flaska. Potrzebujemy do tego zamrożonego, tego zamrożonego serca. Dobra, więc ją od razu bujniemy się do Devil's Crossing, weźmiemy sobie zamrożone serce, to wam też pokażę, jak brać pojedynczo macy zamiast całego stacku i przy okazji sprzedamy itemy. Tutaj, jak nie wiem, czy pamiętacie, mamy najwyższą reputację. Dostajemy maluteńki, ale jednak bonus do, do sprzedaży e, tego, za ile sprzedajemy przedmioty. To jest tam dosłownie parę żelaza, ale jak widzicie, ile tego dropi, to, to wierzcie mi lub nie, ale to robi sporą różnicę. Experience gain, energy, nie. Zamrożone serca są. Mm, nie tak, zaraz. Shift z prawym. Mm, zapomniałem, jak to się robiło. Control? Tak, z kontrolem. Prawy control plus klik na item i wybieracie, ile chcecie wziąć. Ok. E, a, i to się odblokowało. dwanaście bleeding, siedemnaście pierce damage, czternaście bleed damage. To ma leeching w sumie. A ja sobie go wezmę, nie? Niech sobie tutaj, że tak powiem, leży w girze. Aha. A, to jest ta rodzina, którą uratowaliśmy, to od razu możemy z nim pogadać też przy okazji, skoro tu jesteśmy. I jest level, proszę, dostaliśmy jakiś pierścionek zielony. Physical damage, dziesięć physical damage, sto dwadzieścia osiem health. To jest całkiem niegłupi pierścion. Problem polega na tym, że w tym <laughs> momencie mamy już dużo lepsze. E, no i tak, i teraz dwa punkty idą tu, jeden punkt w Blitza i potem już odblok będziemy odblokowywali e, okultysta. I będziemy pakować Curse of e, Frailty, tak, czyli kofa tak zwanego, do maksa i potem wracamy znowu na żołnierza i będziemy maksować żołnierza. Blitza sobie od razu ustawię na pasku, ale co też ważniejsze, um, Devotion. Aha, jeszcze nie otworzyłem kapliczki. No zresztą do Devotion jeszcze trochę, bo musimy odblokować Assassin's Blade, e, żeby na Blitza założyć drugi skill. Zresztą to jest tylko tymczasowe rozwiązanie. Potem będziemy e, używać i tak tego skilla na zupełnie czym innym. Jak widzicie, trochę itemu wydropiło, ale co jest najważniejsze, to to, że mamy punkt oddania, który pakujemy tu. sto spiritu, sto health'a. I jedziemy dalej. A, no jeszcze fizyka oczywiście. Dobra, dwadzieścia minut. No i akurat dotarliśmy do, do portalu. To jeszcze poczyścimy moby. Tradycyjnie wojna między frakcjami. Wszyscy się z wszystkimi siepają. Tu zrobimy jeszcze jeden quest przy okazji. Kasy mam w bród. Między innymi właśnie w tym celu są zbierana. Słyszę, że sąsiad Harley'em wrócił.
Od razu weźmiemy sobie portal. I idziemy tak, najpierw tu. Tak, ta mapa jest zupełnie inna. Normalnie to jest paczka mobów na tym podwyższeniu. Razem widzę, że większość jest tutaj. Giń. To jest obstawa wioski. Ci bandyci tutaj mają tą wioskę, że tak powiem, trzymają ją w szachu. Traktują wszystkich mieszkańców jako niewolników. Możemy sobie tutaj pogadać. Dowiadujemy się... E, I mówimy, że my w takim razie zapłacimy za nich okup, żeby mieli więcej żarcia. No czasem dogadujemy się z gościem, mówimy, ile chciałbyś dostać pieniędzy, żeby cię spławić. On mówi dwa i pół tysiąca Iron Bitsów i mówimy ok. A i w ten sposób mamy dozgonną miłość obywateli. Rozwiązań tutaj jest kilka. Możecie go zabić, wtedy bandyci napadną na wioskę i porwą tą dwójkę dzieci, którą na, na koniec... Ee, chyba w zasadzie tak, na koniec drugiego aktu, bo tam w zasadzie będzie drugi boss. Mm, będziecie e, mogli je uratować i te dzieci trafią do sierocińca w Devil's Crossing. To jest trochę inna wersja. W zasadzie, mm, jeżeli chodzi o expa, tutaj jest potrzebny dynamit, który oczywiście nie mamy. Eee, a szkoda, bo tam jest fajna lokacja, jest dobry drop. Normalnie, kiedy nie gram na, na pierwszej postaci, to mm, zawsze tego dynamit tutaj zużywam na tym. Natomiast no to jest, że tak powiem, lokacja, opcja z najlepszym, z najlepszą... O, proszę, jaka elita. Z najlepszą kasą, tak? Natomiast... Um, znaczy najlepszą kasą i z najlepszą ilością expa. Natomiast ja rzadko ją biorę, ponieważ nie chcę mi się z tym certolić. Biorę po prostu najszybszą opcję. Ona daje chyba najwięcej reputacji, tak? W ten, w ten sposób.
Keep your weapons right.
I więcej o tym questie nie myślę. Ale jak chcecie sobie poeksperymentować, to popróbujcie innych opcji dialogowych.
Keep your weapons.
Tak czy siak, to się wam do końca aktu te questy wyjaśnią. O właśnie, tutaj mamy tak, zabicie trolla i Royal Jelly właśnie. I dostajemy Royal Jelly Balm, czyli balsam, czterysta pięć sekund trwania, pięć health regeneration na sekundę, tak, increase health regeneration by dwadzieścia pięć procent, czyli zwiększenie jedną czwartą regeneracji zdrowia plus e, pięć health'a na sekundę podniesione. No i oczywiście, jak widzicie, już mamy tą reckę, już znam, więc ją teraz sobie sprzedam. Natomiast no to jest ogólnie fajny flask. To możemy sprzedać. Two hand. No, two hand zaczynam D P S-owo już podganiać to, co mamy. Eee... Pomału zaczynają podganiać. A, właśnie, to jeszcze o tym nie mówiłem wcześniej, to są reputacje, tak? Jak widzicie, potem można kupować recepty do gearu, no i też kupować gear. Tak się odblokuje wyższy poziom reputacji. Jak się domyślacie, tu pod koniec są naprawdę niezłe wypasy. Mm, więc, a, to jest grind tego, to jest jeszcze zupełnie inna historia, to też trochę trwa. Dobra, pójdziemy jeszcze zabić trolla i, i będę kończył odcinek. On jest na szczęście już tutaj za zakrętem. E, nie, tutaj, jeszcze jedno wyżej. Jeden zakręt wyżej, tutaj. Słyszycie już walkę? No właśnie.
No, troll jest na dwudziestym piątym levelu. No, co prawda ma ogłuszenie, ale nie stwarza, nie przysparza wiele problemów. Ma poison oczywiście, ale jak widzicie, jestem w stanie z niego dosyć szybko zaskoczyć. Dobra. Jeszcze czyścimy tu moby, bo i tak będę robił restart po tym odcinku. W sensie podejrzewam, zrobię sobie przerwę, coś zjeść wreszcie, bo jestem strasznie głodny, jak wspominałem w poprzednim nagraniu. I pewnie tak czy siak wyłączę grę. Z parę mobów więcej, które i tak się zrespią, więc więcej expa. Minimalnie, ale jednak. Aha, ten quest nam po prostu zaliczyło. Szczyśmy więc itemy do końca. Tam chyba było coś dobrego, czy mi się wydaje. Nie, wydawało mi się. Dobra. <clears throat> Okej, żeby nie przeciągać, dzisiaj trochę krótszy materiał, dwadzieścia pięć minut zamiast trzydziestu. No ale że tak mówię, na następny skok zajmie nam cały odcinek, tak? Ponieważ tam jest kilka dużych questów, które trzeba wykonać, plus jeszcze parę dungeonów, jest to robić, więc tak czy siak bym dzisiaj już nic nie zdążył zrobić. E, najwyżej sobie te pięć minut odbijemy w przyszłym odcinku, tak? Czyli zrobię odcinek troszeczkę ponad pół godziny, wtedy około trzydziestu pięciu minut, e, żeby to nadrobić. W każdym razie, tradycyjnie bardzo serdecznie dziękuję wam za uwagę. E, zapraszam was do, do kolejnych odcinków lub ci z was, którzy przypadkiem trafili na ten odcinek, e, jest cała masa, jest cała jakby seria poprzednia, tak? Cały pierwszy akt, gdzie możecie od początku to obejrzeć. Tradycyjnie, jeżeli wam się też podobało, to zostawcie lajka, komentarze też są bardzo miłe i te negatywne i pozytywne jeszcze bardziej. I cóż, żegnam się z wami i do usłyszenia wkrótce. Cześć!